Nie jesteś łakomy, nie jesteś leniwy, to nie twoja wina, że znowu sięgasz po jedzenie. Większość ludzi nie przegrywa z dietą, tylko z emocjami, o których nikt im nie powiedział. Prawie 3 na 4 osoby objadają się nie z głodu, tylko żeby zagłuszyć stres, napięcie albo samotność. Ale zamiast dostać pomoc, słyszą: po prostu jedz mniej. W ostatnich miesiącach setki osób opisywały mi swoje zmagania z jedzeniem i większość z nich miała jedną wspólną cechę. To nie był głód, to był ból. I dopiero gdy to zrozumieli, wszystko zaczęło się zmieniać. W tym odcinku pokażę Ci, czym naprawdę jest emocjonalne jedzenie i skąd masz wiedzieć, że dotyczy właśnie Ciebie. I dlaczego stres dosłownie blokuje chudnięcie, nawet jeśli jesz mniej. I co zrobić, kiedy jedzenie staje się Twoim jedynym sposobem na przetrwanie dnia. Nie będzie tu żadnych zakazów, wykluczeń ani magicznych diet. Zostań do końca, to może być ostatni raz, kiedy zaczniesz od jutra. Każdy, kto choć raz spróbował schudnąć, zna ten moment. Stoisz przed lustrem, patrzysz na siebie i mówisz: od jutra, serio, tym razem na poważnie. Kupujesz zdrowe jedzenie, obiecujesz sobie zero słodyczy, może nawet wracasz na siłownię i na początku faktycznie idzie dobrze. Czujesz się silny, zmotywowany, w takim kontrolowanym trybie, ale potem przychodzi wieczór, trudny dzień w pracy, kłótnia z partnerem, albo po prostu pusto, nie w brzuchu, ale w środku. Siedzisz na kanapie i nawet nie wiadomo kiedy masz przed sobą paczkę ciastek. Nie jesteś nawet pewien, czy byłeś głodny, ale jest już po wszystkim. I wraca znajome połączenie. Zawód, wstyd, złość. A potem znów to samo. Od jutra. Tylko ile razy można zaczynać od nowa, zanim przestaniesz wierzyć, że to w ogóle ma sens? Może problem to nie co jesz, może trzeba w końcu zapytać dlaczego? Okazuje się bowiem, że problem wcale nie musi leżeć w jedzeniu. W wielu przypadkach to nie ciało woła o coś słodkiego, tylko emocje. To się nazywa emotional eating, czyli jedzenie emocjonalne. Według badań opublikowanych w Appetite Journal ponad 40% osób sięga po jedzenie nie z głodu, tylko żeby uspokoić to, co czują. To nie jest słabość, to jest mechanizm przetrwania. Tylko że działa jak plaster na złamaną nogę. Chwilowo. Pomaga, ale nie leczy. Więc może wcale nie musisz zaczynać kolejnej diety. Może musisz zacząć od siebie. Wyobraź sobie, wracasz z pracy, jesteś zmęczony. Otwierasz lodówkę i nawet jeśli nie czujesz głodu, coś w środku mówi: zjedz coś, zasłużyłeś. Siadasz z chipsami, Netflix w tle, niby chill, ale głowa nadal jest spięta, bo to nie tylko jedzenie, to jest rytuał, sposób na przetrwanie trudnego wieczoru. Ale co jeśli to, co nazywasz nagrodą albo odprężeniem, to tak naprawdę sygnał alarmowy? Co jeśli nie karmisz ciała, tylko próbujesz uciszyć głowę? Pewna badaczka z USA stworzyła test o nazwie PEP Test. 3 litery P, E, P. Pokazują 3 najczęstsze emocjonalne powody jedzenia. P jak painkiller, czyli środek przeciwbólowy. Jemy, żeby znieczulić smutek, samotność albo frustrację. E jak escape, Czyli ucieczka. Jemy, żeby choć na chwilę odciąć się od stresu albo chaosu. P jak punishment, kara. Jemy, żeby się ukarać, bo mamy do siebie żal, bo i tak już wszystko stracone. To nie brzmi jak przyjemność, to brzmi jak walka, jak desperacka próba złapania oddechu, która kończy się duszeniem emocji jeszcze głębiej. Ale kiedy zaczynasz patrzeć na jedzenie nie tylko jako problem, tylko jako komunikat, to coś zaczyna się zmieniać. Zatrzymaj się i zapytaj, czy ja naprawdę jestem głodny, czy może próbuję czegoś uniknąć? To pytanie może być pierwszym, które cię nie oskarża, tylko otwiera drzwi. Masz listę rzeczy do zrobienia. Terminy, rodzina, klienci, życie. Jesz byle co albo nie jesz wcale. Kawa zamiast śniadania, fast food w biegu i cały dzień bez chwili dla siebie. Kiedyś to ogarnę, ale teraz no nie mam czasu. Ale twoje ciało nie wybacza. Zmęczenie, rozdrażnienie, spadki nastroju i nagle zachcianka. Słodkie, tłuste, szybkie. To nie jest przypadek. Kortyzol, czyli hormon stresu, dosłownie podkręca apetyt. Badania z Psychoneuroendocrinology pokazują, że chroniczny stres zmienia to, jak twoje ciało przechowuje tłuszcz. Czyli im bardziej się spinasz, tym większa szansa, że przytyjesz. Nawet jeśli technicznie jesz mniej. Paradoks? Nie. Biologia. Najlepszym sposobem na zgubienie brzucha może być odpoczynek. Nie chodzi o spa, wakacje na Bali, ani tygodniowy detoks. Chodzi o codzienne mikropraktyki. 5 minut ciszy, spisanie tego, co czujesz, powiedzenie nie, wtedy kiedy wszystko w tobie mówi tak. To nie fanaberia, to jest fundament, bo jeśli nie zatrzymasz się sam, ciało zrobi to za ciebie. I to przyjmie formę zmęczenia, zachcianek, chorób i wtedy cena będzie dużo większa. Wszyscy wokół mówią, po prostu mniej jedz. To kwestia silnej woli. A ty wiesz, że próbowałeś. Nie raz, nie 10. I każdy raz kończyło się dokładnie tak samo. Z czasem przestajesz wierzyć, że to w ogóle możliwe. I zaczynasz wierzyć, że to z tobą coś jest nie tak. Ale to nieprawda. Emotional eating to nie dziwactwo, to reakcja. Według Harvard Health Publishing nawet 75% przypadków objadania się ma podłoże emocjonalne, ale nikt o tym nie mówi, bo wstyd nie krzyczy, on milczy. I właśnie ta cisza podtrzymuje błędne koło. Najlepszym antidotum wcale nie jest dieta ani siłownia. To jest świadomość, że nie jesteś sam. Nie chodzi o grupy wsparcia ani wielkie wyznania. Wystarczy jeden człowiek, któremu możesz powiedzieć nie ogarniam i usłyszeć w odpowiedzi ja też tak miałem. Przyjaciel, terapeuta albo ktoś anonimowy w internecie. Ktoś, kto czuje to samo. Bo wstyd rośnie w ciszy, a kiedy go wypowiadasz, on traci moc. I właśnie wtedy zaczyna się coś ważnego. Nie kolejna dieta i nie kolejny zakaz, tylko poczucie, to ja decyduję nad sobą, nad emocjami, nad jedzeniem. Skoro już wiesz, że problem z jedzeniem to nie jest łakomstwo, tylko emocjonalna reakcja, to ciekawe, które fit porady mogą nie tylko pomóc, ale wręcz pogłębiać ten problem. Obejrzyj kolejny odcinek i sprawdź, które popularne zdrowe nawyki mogą sabotować twoje efekty oraz jak je zastąpić czymś, co naprawdę działa. Widzimy się w kolejnym materiale.